Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Na świeżo po ogłoszeniu walki z Wiktorem Pesztą, Daniel Omielańczuk, e, w zasadzie na świeżo również po nagrywkach dla K S W, bo cię tutaj zdybałam w W C A, jak e, ostro trenowałeś walkę z cieniem po to, żeby pokazać to w trailerach.
Ostro było, nie? Stara starałem się naprawdę zrobić ostrą walkę z cieniem.
No ja ci muszę powiedzieć, że chłopaki mają z tobą e, grubsze wyzwanie generalnie, jeśli chodzi o takie, o takie rzeczy, bo ty nie lubisz się męczyć, co jak nie musisz?
Nie, no bo wiesz co, zrobiłem już wcześniej swój trening i tak dalej, więc już ta końcówka taka, jak mam coś takie wymuszane, to już normalne jest ciężko, a wiesz, jeszcze nie jest za ciepło w klubie, więc jak ostygniesz, no to już w ogóle jest tak, ten, no.
Tak niespecjalnie przyjemnie. No dobra, powiedz Daniel, jak ty się odnajdujesz w ogóle w tych medialnych akcjach? Bo ja wiem, że ty musisz mieć dobry humor, żeby chcieć przed kamerą pogadać, musisz mieć dobry humor, żeby się powygłupiać, a no jak już ten dobry humor wiedzie, no to widzimy taką walkę z cieniem na miękkich łapkach i tak dalej, jest śmiesznie.
No tak, wiesz, to ja taki w ogóle jestem mało poważny trochę, nie? Mimo tych swoich lat, no ale już może czas spoważnieć. Się odnajduję, no nie mam wyjścia, tak? Musiałem się tego nauczyć. Trwało pewnie to dużo lat, no ale się troszkę nauczyłem. Może
A, a pamiętasz jakieś swoje nagrywki takie totalnie nieudane, że po prostu y, osoby, które z tobą rozmawiały, nie wiem, przeprowadzały wywiad po to, żeby właśnie puścić to później w trailerach, miały takie: Jezus, Daniel, powiedz coś, cokolwiek, bo stąd nie wyjdziemy. Pamiętasz coś takiego?
No to pewnie do tej pory tak jest. No wiesz, to, tu akurat te wypowiedzi moje pod trailery, to się tam nic nie zmieniło, wiesz, za bardzo. Cały czas pewnie mają problemy, żeby coś znaleźć rozsądnego, nie?
To jakbyś chciał sparodiować samego siebie, to co najczęściej powtarzasz w takich nagrywkach i wywiadach?
Nie wiem, bo niestety nie oglądam swoich wywiadów, nie, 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 bo się wstydzę.
Naprawdę?
Przysięgam, nie oglądałem chyba ani jednego swojego wywiadu z głosem albo czegokolwiek, gdzie ja coś mówię do kamery. Na pewno tam jest głos zawsze wyłączony. To mogę obiecać.
No dobrze. Yy, Okej, K S W siedemdziesiąt dziewięć, gala w Libercu. Jedziesz trochę do paszczy lwa, można powiedzieć, dlatego że twoja ostatnia walka z Michałem Martinkiem to była walka z Czechem, ty teraz jedziesz do Czech. No i ta walka miała być de facto powtórzona, natomiast no, twój rywal złamał rękę.
Nie tak, bo dostałem propozycję, ale on nie chciał się ze mną bić, Martinek nie chciał rewanżu. Zacznijmy od tego, więc on miał mieć z kim innym walkę. Ja miałem, od razu dostałem pestę, czy tam pesztę, pesztę, więc wiesz o co chodzi, więc ja sobie nigdy przeciwników nie wybierałem, on nie chce, okej, no, no to jego problem, ja byłem gotowy, żeby stoczyć z nim rewanż, on nie chciał, jest peszta, będzie peszta.
A wiesz, czemu Martinek nie chciał się z tobą bić ponownie?
Nie mam pojęcia, nie interesuje mnie, nie chciał, Menadżer mówi, że on nie chce, no to ja w to nie będę wnikał i rozkminiał tego, nie?
Okej, okej, dobra, bo właśnie to fajnie, że to wyjaśniłeś, bo um, kilka wersji, że tak powiem, krążyło po internecie, że propozycja, że owszem, że w ogóle miała być ta walka, ale że potem Martinek stwierdził, że nie, e, potem jeszcze wyszła ta kontuzja i tak dalej, więc jakby mm, dużo, dużo rzeczy było mówione na temat tej, tej potencjalnej walki.
No tak, no ja od początku byłem właśnie, jak się dowiedziałem, że jednak nie Martinek, jest Pesta, wiedziałem, że tam miał z kimś innym się bić Martinek.
Powiedz, czy w tobie emocje opadły już po tej walce i po tym kontrowersyjnym werdykcie, nad którym później deliberowaliśmy, mówię my, czyli branża, przez kolejne dwa miesiące?
Wiesz co, no ja ogólnie sobie głowy tym nie zaprzątałem, mam dużo innych obowiązków, więc takie siedzenie i rozkminianie i sprawdzanie, co o tym piszą, czy tak, czy tak, to jest bez sensu, wiesz. Ja mam jeszcze inne życie, więc walka była taka, jaka była. Na, ten, na tamten moment nie mogłem pokazać nic więcej. No cóż, wiesz, od tego są inni, żeby na tym rozkminiać. Ja robiłem to, co akurat wtedy mogłem.
Jasne. A od sportowej strony, jakie wnioski wyciągnąłeś z tej walki i co teraz się dzieje na treningach, co może spowodować, żebyś w kolejnym pojedynku pokazał się lepiej, był bardziej skuteczny?
Wiesz co, bardziej uruchomiliśmy z powrotem moje nogi, bo ja dużą część kariery bazowałem na poruszaniu się, mimo że zawsze byłem duży, ciężki, no to znaczy ciężki, niski, <laughs> gruby, no to jakoś na tych nogach się poruszałem. W ostatniej walce zabrakowało tego poruszania się na nogach i Martinek to skutecznie wykorzystywał gdzieś tam fakt, że to nie były mocne ciosy, albo, albo były mocne, a ja po prostu nie odczuwam tego tak. Więc wróciliśmy do tego, udało się jakieś te kontuzje, które pro, stwarzały mi problemy w poruszaniu się takim, wiesz, luźnym pracy na nogach gdzieś tam zniwelować i zacząłem znowu się ruszać na nogach i myślę, że teraz właśnie już będę lepiej się ruszał i to był taki duży mankament, bo on mi uciekał, nie mogłem go dognać, wiesz o co chodzi, on gdzieś tam sobie mógł kopać, uderzyć, odskoczyć i tak dalej, nie?
Mhm. A, a te jego uderzenia na korpus, fronty, to było coś, co ci najbardziej Nie.
Teraz tak nie będzie.
sprawiało problem?
Nie, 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 nie. Ja wiedziałem, bo w Ankosach dużo chłopaki to kopią takich frontów właśnie, one są ciężko je przechwycić, bo są bez biodra. Bardzo dobrze robi je, no wiesz, Marcin Tybura w ogóle, nie? Tylko Marcin Tybura ma te nogi do tego stworzone, wiesz, i on robi to naprawdę skutecznie, gdzie to wchodzi pod żebra. Martinek bił, uważam, za nisko i to nie robiło tak roboty, nie wchodziło pod żebra. Nie czułem ich w ogóle, tam w ogóle ich mało dochodziło.
Bo jakby dochodziły, to by mnie przytkało, straciłbym zdrowie, a nie traciłem, gdzie ja tak naprawdę pięć tygodni przed walką robiłem tylko airbike'a, bo nie mogłem robić nic innego maty, nie?
Jasne. Daniel, ty jesteś takim zawodnikiem, który nie boi się podczas wywiadów, podczas rozmów z mediami, trailerów mówić o tym, że jesteś pokontuzjowany, że te lata w sportach walki już się odkładają na, na twoim zdrowiu. A są tacy zawodnicy, którzy nawet nie chcą podczas trailerów pokazać trochę techniki, bo boją się, że zdradzą swoją taktykę. Jak to się dzieje, że ty się tego nie boisz?
Ja się nie boję, bo ja wiesz, taki aż mocnej taktyki na walkę nie mam, wiesz, kontuzje, które mam, każdy z nas ma, każdy z zawodników ma, wiesz, jak trenujesz ileś tam lat, to się nie da mieć kontuzji. Ważne, żeby sobie z tymi kontuzjami radzić i jakoś ich tak, te braki gdzieś tam przez kontuzje, które są, niwelować. I wydaje mi się teraz, że właśnie też zniwelowałem, nie odczuwam tych kontuzji. Gdzieś tam poprawiałem to wszystko, że naprawiłem, można powiedzieć, że to jest, nie, no dobra, nie naprawiłem, zaleczyłem i, i że to gdzieś tam wróciła ta praca na nogach, a to w moim przypadku jest bardzo ważne.
A czy ważna w twoim przypadku jest również dyspozycja dnia? Bo wielu zawodników mówi o tym, że czasem mają najlepszy obóz w życiu za sobą i wychodzą i w tym dniu nic się nie udaje, nic się nie układa. Też widzisz takie rzeczy u siebie czasami podczas czy przed walką?
Tak, jasne, myślę, że to bardzo dużo ilość zawodników ma właśnie, że je, je, nie jest ich dzień, tak? I to wiesz, na naszym podwórku krajowym i zagranicznym było wiele razy, że faworyci, gdzie mieli wygrywać, nagle przegrywają. No po prostu nie jest ten dzień. I myślę, że to każdy ma, w każdej aspekcie życia mamy taki dzień, że coś nam nie wychodzi, wiesz, co powinno wyjść. No niestety. No tak jest, wiesz, oprócz e, tych umiejętności trzeba mieć jeszcze troszkę szczęścia.
A łatwiej bić ludzi, których się nie lubi?
Kurczę, myślę, że tak. <laughs> Tak, nie, widzisz, e, Peśtę, tak, Peszta, no, Wiktora, no znam. On już był, jeszcze jak trenowaliśmy u nas tu i przed U F C był u mnie, jak podpisał kontrakt na sparingach, przyjeżdżał trenować. Teraz był chyba z dwa lata temu u nas w klubie, trenował z nami, więc wiesz, my się znamy, lubimy, nie ma tej złej krwi. No ale to jest walka, to nasza praca, więc musimy ją zrobić jak najlepiej. On będzie chciał wygrać, ja będę chciał wygrać, więc wiesz. A że się znamy, więc też będzie jeden drugiego chciał jakoś tam oszukać.
No właśnie, podczas tej naszej dotychczasowej rozmowy wspomniałeś już nazwisko Marcina Tybury, wspomniałeś też o tej swojej pracy na nogach i, i o tym, że te nogi trzeba uruchomić w kolejnej walce. No, dlaczego o tym mówię? Marcin Tybura to jest jeden z tych zawodników, którzy zdjęli praktycznie głowę Wiktorowi podczas jednej z walk. Ten taki najbardziej chyba znany knockout w wykonaniu Marcina w U F C to jest właśnie na Peszcie. Masz zamiar kopać, bo ty, znaczy w sensie ko, ko, wykopać wysokie kopnięcia, o tym, o tym mówię, bo ty jesteś zawodnikiem, mimo że niskim, to jednak potrafisz dosięgnąć głowy tych wyższych i to dużo.
Wiesz co, u mnie, ja, e, kopnięcia u mnie wychodzą z automatu, więc czy ja chcę, czy nie, to, to i tak gdzieś tam zawsze kopnę, więc jak będzie taka okazja, pewnie będę próbował, więc wiesz.
Nie powiem, że nie, nie będę kopał, no bo jak to wychodzi ci, wiesz, z automatu, nie? Tak jak przechwytywanie nóg z pras i z praselem, nie? Miałem tego nie robić i co?
Sorry, bo chcę o tym zapomnieć. E, Daniel, <laughs> nie?
Ja to się śmieję.
Wolisz pamiętać, żeby nie robić.
Słuchaj, co, co piątek z trenerami od jiu-jitsu się śmiejemy, nie? Znaczy, ja najlepiej klepię, wiesz, techniki na nogi, nie? Mogę uczyć i seminaria prowadzić z klepania taktarowa, no.
Klepania.
Bo to też trzeba mieć do tego, wiesz, potrafić to, nie?
Mhm, żeby... Tak, no dobra, nie, nie chcę drążyć tego tematu, naprawdę przysięgam na Boga. Ja chcę o tym zapomnieć. Um, ale okej, ty pamiętaj, ty pamiętaj, żeby nigdy więcej nie dać się złapać w taktarowa. O, może taką, taką ci dam radę, nie? Wstawaj do góry, to dam ci radę, nie daj się łapać w taktarowa.
Dobra, nie będę.
Super, no to na to liczę. E, słuchaj, dobrze, rozmawiając, e, wracając do tematu e, twojego najbliższego rywala. E, wspomniałeś, że no, znacie się, wiecie jak jeden, jak jeden i drugi trenuje, sparowaliście, więc teraz pytanie, e, czy trudniej jest się przygotować do walki, żeby, nie wiem, zrobić jakąś niespodziankę temu zawodnikowi, który już sporo o tobie wie? Czy w ogóle, mając za sobą już tyle walki, ile ty, to już przestajesz w ogóle o tym myśleć? Bo oczywiście wiem, zauważyłam tę zmianę, że zaczynasz rozkminiać, że jednak jakaś taka taktyka na walkę wjeżdża, przynajmniej w ostatnich pojedynkach.
No wiesz, trenerzy zaczęli rozkminiać, wiesz, zrobił się taki sztab trening, trenerski, współpracują fajnie ze sobą, gdzieś tam rozkminiają. Co, nie wiem, czy trudniej, czy łatwiej. Nie zastanawiam się, naprawdę się nie zastanawiam, mam jakoś określono, wiesz, on na pewno też wie, co ja robię, jak sparował ze mną, gdzie jestem e, dla niego groźny, w których aspektach będzie chciał, więc to też zniwelować, więc zobaczymy, co komu lepiej wyjdzie, nie?
A z, która jego płaszczyzna jest najgroźniejsza twoim zdaniem, jak to oceniasz?
Kurczę, nie wiem. Mam być szczery, nie wiem, naprawdę, bo jeszcze jego walk tak naprawdę nie oglądałem, trenerzy obejrzeli, ja nie. No ale, no nie wiem, wiesz co chodzi. Patrząc się nawet w U F C obalało, wiesz, chłopaków, jak się rozpędzi, dobrze obala, bo obalił Olejnika, tak? Dobrze pamiętam. I zdobył dosiad, tylko Olejnik go tym swoim Ezekielem czy czymś go tam wtedy z dosiadu poddał. Wiesz, Michała Kita też obalił, wiesz, i ubił, więc tu trzeba na pewno na to uważać, na jego zapasy, tak? Bo to ma na to wychodzi dobre, dobrą kontrolę z góry, nie?
A jesteś przygotowany na to, że e, gdy będziemy w Libercu na tej gali, to na hali tak naprawdę pewnie z, może nie dziewięćdziesiąt, ale z osiemdziesiąt procent ludzi to będą Czesi, ewentualnie Słowacy, którzy będą po prostu kibicować swojemu.
Spoko, mi nie przeszkadza, ja nie znam tych języków, wiesz, co oni tam będą krzyczeć, więc nie przeszkadza mi to wcale.
A akurat jak o tym rozmawiamy, to przypomniał mi się taki jeden temat, z którym zawsze się noszę, że, że przyjdę i cię o to podpytam i nigdy nie starcza na to e, czasu, albo ja po prostu zapominam, bo są ważniejsze tematy. E, Ukraina, dwa tysiące dwunasty rok i dziewięć walk w jednym roku. To jest coś, co jak sobie zaczęłam ostatnio analizować e, e, ten twój rekord, przypatrzyłam się temu na Sherdogu, na Tapology.
I tak się zas- zaczęłam zastanawiać, no dobra, ja rozumiem, że były dwie walki w jednym dniu, bo to, to był taki system raczej turniejowy, tak? E, więc miałeś tam dziewięć walk, zacząłeś w, kwiet- w marcu, dwie walki, kwiecień jedna, potem e, w październiku kolejne dwie, znaczy wcześniej jeszcze były e, w maju. Jasny gwint. Jak dziewięć walk można zrobić w jednym roku i jak robić po dwie walki w ciągu, w ciągu dnia?
No jeszcze wiesz, dodaj, że jeszcze zrobiłem dwie walki zawodowe w K jeden w tym roku i jeszcze zrobiłem jakieś turnieje amatorskie. Wiesz, wtedy byłem młody, nie miałem kontuzji. Walka sprawiała mi przyjemność. Ja, wiesz, nie, wy, nie wybierałem sobie przeciwników, nie wybierałem gal, nawet nie patrzyłem, ile za to zarobię. Ja to traktowałem jako przyjemność, naprawdę. I może dzięki temu, znaczy na pewno uważam, dzięki temu dostałem się do U F C, bo walczyłem często, zrobiłem, wy-, e, wiesz, rekord. Ja, było tak, że w, we wtorek do mnie dzwonił Witalik, taki Wołkow e, z Ukrainy, który mi tam ogarniał te walki, mówi, w piątek czy w sobotę walczysz. Jadę we wtorek na siłownię, mam wieczorem zaplanowaną. Robiłem siłownię, w piątek rano pakowałem się w samochód, miałem kolegę przy granicy ukraińskiej, gdzie tam mi pomagał przejechać, żebyśmy w korku nie stali. Przyjeżdżałem na Ukrainę, jechałem albo z trenerem, albo sam robiłem walki, wracałem.
A co było najbardziej porąbane w tym <laughs> okresie, kiedy walczyłeś w, taki, w takim szalonym trybie?
Wiesz co, nie wiem co było, wiesz, kiedyś troszkę inaczej trenowaliśmy, wiadomo, teraz młodzi, to, to też mnie dziwi, bo młodzi, którzy szybko się regenerują i tak dalej, oni potrzebują trzy miesiące na przygotowanie się do walki. Po walce muszą miesiąc odpocząć i tak dalej, wiesz, muszą mieć dietetyka, wszystko. Kiedyś tego nie mieliśmy. Z Jankiem chodziliśmy na stuli po treningu na Chińczyka. Biały do Chamiego, kurczę, za dziesięć złotych, to wiesz co tam było. Albo jechaliśmy na Bemową do drugiego, jedliśmy i wypijaliśmy po półtora litra wody takiej aloesowej z cukrem. I nikt nie narzekał, nie było żadnej diety, nie było jakiegoś tam super przygotowania. Jechaliśmy cały rok tym samym systemem i wiesz, młodość ma swoje prawa, regenerowaliśmy się, robiliśmy. A teraz wszyscy muszą trzy miesiące, tak dziwnie to wygląda, nie?
A pamiętasz jakieś akcje w stylu, co, co zostało się w Vegas, to zostaje w Vegas z Ukrainy? Miałeś jakieś tam przygody, o których lepiej nie opowiadać przed kamerą?
No, wiesz, to, to, to były szalone lata, wesoło było naprawdę. Wspominam to bardzo miło, wiesz, z łezką wokół, bo to był taki czas beztroski, wiesz. Jechałeś, walczyłeś, zawsze było coś nowego, wesoło. W ogóle Ukraina jest, była wtedy bardzo wesoła, wiesz, jeszcze przed tymi wszystkimi historiami, przed to, Kijów bardzo ładny, gdzie był jeszcze nierozbity, bo potem tak w dwa tysiące czternastym były te afery, więc mi tam było sympatycznie. Poznałem wielu fajnych ludzi, którzy byli bardzo w porządku dla mnie, więc Wiesz, naprawdę było fajnie.
A masz jakieś takie najcudowniejsze wspomnienia, które stamtąd przywiozłeś? Jakieś takie, nie wiem, super wygrana walka, walka albo jakiś taki jeden dzień, w którym wszystko się tak super udawało, że jak myślisz o tej swojej karierze, to jest jeden z tych jaśniejszych punktów.
Nie, znaczy wiesz, tam było dużo, nawet samo to, że jak pisałem pracę, wtedy czekaj, licencjacką chyba, czy magisterską, nie pamiętam, robiłem, nawet w pracy właśnie umieściłem, wiesz, losy tego Wawczęcina, u niego po gali po, wziąłem kolegę, który rozmawiał po ukraińsku, rosyjsku, do narożnika, poprosiliśmy go o wywiad właśnie do mojej pracy i myśleliśmy, że on już nie przyjdzie, wiesz, po gali, wiadomo, organizator i tak dalej, siedzimy w pokoju, wykąpani, a on wparowuje już troszkę ten, siada, mówi dawajcie, opowiada wszystko tak, jak u niego w życiu było, takie, wiesz, nie, bez krępacji, to, tamto, że czasami się wypił, o dwunastej w nocy walił w dzwon, wiesz, i miałem to wszystko nagrane, nie? Gdzieś, wiesz, jeszcze nagrywaliśmy telefonem, bo to wiadomo, tak? Takim słabszym.
Mhm.
No i to było fajne, nie?
Mhm. Okej, no dobra, to z tych reminiscencji może wróćmy, wróćmy do rzeczywistości. Wspomniałeś o tym, że w tej chwili układasz sobie trening tak, a nie inaczej, a jak się układa twój sztab trenerski? Kogo będziemy widzieć w narożniku, a z kim ty, może teraz najpierw może powiedz, z kim na co dzień pracujesz, żebyśmy mieli już co do tego jasność, kto jest odpowiedzialny za ciebie?
Nie, no to wiadomo, mamy Anzora, który jest head coachem, jest Złoty, jest Arbi, są chłopaki od jiu-jitsu, czyli Gerard i Miekson, więc ten sztab ze sobą fajnie współpracuje i wiesz, i to, i to tak jak było do ostatniej, nie? Przygotowujemy się w tym samym już sztabie. Na walkę pewnie pojedzie na pewno Złoty, Anzor i pewnie Arbi, nie?
A w tych przygotowaniach kto z nich gra największą rolę? Kto jest y, taką osobą nie tyle zbierającą wszystko do kupy, ale taką, z którą ty teraz najczęściej pracujesz?
Znaczy wiesz co, nie ma takiej największej, bo ja robię wszystko to, żeby, tak, żeby niczego nie, wiesz, nie pominąć, bo wolę być w walce na wszystko przygotowany, wiesz, teraz nie ma zawodników, że ten jest bokserem, ten jiu-jitsu i tak dalej, nie? No nie licząc Prasela. No a tak to wszyscy już są, wiesz, e, wszyscy są już tacy raczej w każdym tym, nie można pomijać któregoś aspektu, więc staram się to tak wyważać, żeby, wiesz, wszystko się zgadzało, nie?
Nie miałam jeszcze z tobą przyjemności rozmawiać po nowym, znaczy przed Nowym Rokiem, a więc jeszcze przed K S W siedemdziesiąt siedem. Nie widzieliśmy się też po walce Janka, więc chciałabym cię poprosić o kilka słów podsumowania. Podzielę się swoją emocją, jeśli chodzi o to, co odczułam, gdy widziałam, że ta przewaga Janka topnieje, bo chciałabym od niego, od niego zacząć. I przyznam szczerze, że byłam wkurzona. Czy w pierwszej chwili miałam takie, Jezus, Janek, jak mogłeś to wypuścić? No ale potem zaczęło mi się to trochę inaczej w głowie układać. A jakimi, ty, jakimi tobą emocje, jakie emocje tobą targały, gdy, gdy oglądałeś tę walkę?
Wiesz co, no trzy rundy uważałem, że Janek wygrał, to były, wiesz, te dwie później wiadomo, zdobył Dominację w tym obaleniach i tak dalej. Potem nawet z Jankiem rozmawialiśmy tutaj, wiesz, rozmawiałem, Janek mówi, ja mówię, wiesz, no trzy rundy, przygotowywałeś się na trzy rundy, zawalczyłeś super. On mówi, on też się przygotowywał. Ja mówię, tak, tylko że ty masz już czterdzieści pięć lat, a on ma, no bo do rudości trzeba dodać, wiesz, jest rudy, to, to mu trzeba dorzucić te lata, wiesz, a on jest młody, do tego Janek staż treningowy, pamiętajmy, ma ogromny, więc wiesz, przygotowywał się na trzy rundy i na trzy rundy był przygotowany.
Nie, no nie mów!
Ciężko, żeby nagle dwa tygodnie masz i zwiększyć to wydolność, jak jesteś w pewnym wieku, wiadomo. Gdzie nie masz, masz kontrolę antydopingową, nic nie możesz, więc jakby się przygotowywał od początku pięciu rund, to myślę, że ta walka też by wyglądała inaczej troszkę, tak? Tutaj pamiętajmy, że to jest młody chłopak, Ankalajew, trzydzieści dwa lata, wiesz, w szczycie formy, dziewięć walk z rzędu wygranych, no i wiesz, to nie dziwne, on się szybciej regeneruje, więc wiadomo.
Okej. No dobra, ale o emocjach mi nie powiedziałeś. Jakie były emocje?
No kurczę, no. Siedziałem nad ranem, trząsłem się, wiesz. Nie no, wiesz, ja Jankowi zawsze bardzo kibicuję, no i wiesz, no emocje były duże, to chyba dla każdego zresztą Polaka, który interesuje się M M A, ogląda, wiesz, chce wrócić, żeby pas wrócił do Polski, no to są ogromne emocje. No Janek dał z siebie wszystko w trzech rundach, naprawdę pokazał, że Ankalajewa można rozbić, tak, i mało brakowało, bo Ankalajew tańczył, brawo, bo charakter ma ogromny, bo mimo, że nie mógł stać na nogach, to jednak wstał, poszedł, obalał, wiesz, no to też mocny chłopak, nie?
E, no dobrze, no to tyle jeśli chodzi o, o, o Janka. To w takim razie jeszcze tylko jedno pytanie bezpośrednio z Jankiem związane. No dziś Teixeira zmierzy się z Hillem. Będziemy wiedzieli, kto zostanie nowym mistrzem wagi półciężkiej w U F C. Myślisz, że jeżeli poukłada się walka w ten sposób, że Teixeira ubije Hilla, pokona go, zdobędzie ten pas, to dotrzyma słowa danego, danego Jankowi, że chciałby z nim walczyć w kolejnej walce?
Wiesz, ale myślę, że to, że Teixeira powie, że chce walczyć z Jankiem, to niewiele będzie miało do znaczenia, co zechce U F C, bo to od nich zależy, to będzie, wiesz, wydaje mi się, że Jankowi dadzą teraz jeszcze jakąś walkę, jeżeli wygra, to wtedy mu dadzą walkę o pas, a, a tak po takiej walce remisowej, no ciężko będzie, żeby dali pas, nie?
Dobra, to szybkie pytanie o K S W siedemdziesiąt siedem. Najczęstsze, najczęściej powtarzane zdanie po tej gali i po main evencie to było, to była ustawka oraz Pudzian się poddał. W zasadzie dwa takie zdania słyszałam. To najpierw się może do tej ustawki odnieśmy. Ustawka?
Nie, nie, żadna ustawka. Ża- ja już powiedziałem w którymś wywiadzie, żad-, żadna ustawka to nie była.
Zawinił tak naprawdę Mariusz. Nie chcę już wchodzić w szczegóły dlaczego. Dlatego, że się nie przygotowywał tak, jak powinien się przygotowywać ze sztabem trenerów, sparring partnerów i tak dalej, no ale to trzeba się zapytać Mariusza, dlaczego tak postąpił, a nie inaczej. Wyszli, walczyli. Pamiętajmy, że to jest Mamed, tak? Ja myślałem, że Mamed go ustrzeli tak naprawdę. Nie spodziewałem się, że będzie szedł z nim w klincz i go obalił, no ale obalił. No, siła, pamiętajmy, to nie jest wszystko. Ta siła Mariusza nie przekłada się aż tak mocno na sporty walki. To nie jest to, a tu dochodzi technika i Mamed pokazał, że można go bez problemu obalić. No a w parterze już wiadomo, tam się, no co, Mariusz się poddał, tak, odklepał cios.
Już się znowu głośno robi o, o Mariuszu, ale w kontekście walki z Arturem Szpilką. W zasadzie i Artur w wywiadzie dla Artura Mazura, dla W P, e, także Martin w wywiadzie dla naszej redakcji w zasadzie potwierdzili tak naprawdę, że ta walka jest na rzeczy, obie strony chcą. E, Artur już czuje się gotowy, bo pamiętamy, że Mariusz Pudzianowski miał być jego rywalem na debiut, ale Artur stwierdził, nie no dobra, dajcie mi jeszcze trochę potrenować, ja się muszę do niego przygotować. E, Jak sądzisz, jaki może być przebieg tej walki? Bo głosy są bardzo podzielone. Część fanów po tej postawie Mariusza w ostatniej walce jest trochę załamana i na zasadzie podchodzą do tego na zasadzie, jak Szpilka go trafi, to będzie po walce, albo jak mu sprawi problemy, to Mariusz się zacznie wycofywać. A część fanów mówi, dla Szpilki Pudzian za szybko.
Znaczy wiesz co, mi ciężko jest być obiektywnym, tak? Ja się przyjaźnię z Arturem i to nie jest żadna tajemnica, więc ja jestem całym serduchem za nim i ile będę mógł, to pomogę Arturowi. I jestem całym serduchem za Arturem, więc liczę, że on wygra, nie?
E, dobra, to bo ile będę mógł, to ja wiem, że ty będziesz się w to angażował, ale w takim razie co, jakbyś miał być trenerem Artura, co byś mu radził, żeby teraz robił, co najbardziej trenował? Jak już będzie oczywiście mógł wrócić do treningu, bo wiemy, że się rehabilituje.
No myślę, że już niedługo wróci, że już tam jest coraz lepiej z Arturem, więc wiesz co, jeżeli będzie pracował na nogach i nie da się złapać w Mariusza obalenie, bo Mariusz jedno co ma, jak się rozpędzi, to wjeżdża do, bardzo dobrze w nogi, tego mu nie można zarzucić. Jeżeli nie da się złapać, to go gdzieś tam ustrzeli Artur. Ten boks z boksu, te jego uderzenia są naprawdę piekielnie mocne. To jest inne, inaczej on uderza, więc jeżeli naprawdę poczuje Mariusz jeden cios gdzieś na głowie, no to mu się odechce, zadzwoni w głowie, nie? Mówię to uczciwie.
Jasne, dobra. E, co by się musiało stać, ile pieniędzy musieliby wy wyłożyć właściciele K S W, żebyś zawalczył z Michałem Kitą?
Jedno trudne pytanie przygotowałam.
Jedno trudne pytanie. Nie wiem, wiesz co, to jest, kurczę, nie, na razie nie ma takiej propozycji, to ja nie lubię gdybać, wiesz o co chodzi i pieniędzy. Jesteśmy sportowcami, tak? Na razie nie jesteśmy na jakimś tam kolizyjnym, e, e, jak to się mówi?
W kursie.
Kolizyjnym kursie dokładnie, więc tych zawodników jest jeszcze kilku, teraz jest kilku zostało zakontraktowanych nowych, mamy się z kim bić. A jak się życie potoczy, zobaczymy, nie?
No dobrze. Dobra, to wiesz co, jeśli pozwolisz, to ostatnie, ostatnie tak naprawdę szybkie pytanie o plany na nowy rok tak naprawdę, bo tak jak mówię, nie widzieliśmy się już z dobre trzy miesiące, więc chciałabym wiedzieć, jaki plan sam na siebie ma Daniel Omielańczuk.
No, no, wiesz co, na razie się skupiłem na tej walce właśnie, więc wszystko staramy się podporządkowywać, żeby się pokazać jak najlepiej, zatrzeć te niestety niefortunne dwie walki, bo jedna przegrana, druga taka, wiesz, ten wynik kontrowersyjny, więc chciałbym się pokazać i żeby ludzie o tym zapomnieli. Chciałbym nawet sam dla samego siebie pokazać, że potrafię jeszcze to robić, że potrafię wygrywać w dobrym stylu. A co dalej? Zobaczymy. Wiesz, ja nie lubię wybiegać tak daleko w przyszłość, bo już ta przyszłość jest taka poplątana, wiesz, i to życie jest poplątane, że możemy sobie planować, a tu nagle coś wyskoczy i jest dupa, nie? Więc nie ma sensu. Trzeba się cieszyć tym, co jest teraz.
Daniel, ale tak szczerze, dalej ciągnie wilka do lasu, co?
Nie, no wiesz co, to ze sportami walki, to ja już nie naprawdę miałem okres, jak to miałem te choroby i tak dalej, w tych zapaleniach płuc, że już mi się nie chciało, nie? Ale jak przestaje ci coś doskwierać, to nadal ci się chce. To jest, ja uważam, że to jest takie jak z narkomani. Narkoman mówi, idzie na odwyk, mówi, nie będę brał, nie będzie, pierwsza okazja idzie. To samo jest, uważam, że ze sportem. Może to jest ta adrenalina, która też tak uzależnia, wiesz, i myślę, że może to dlatego.
Szydełkowaniem nie zastąpisz.
No nie, no nie da się, wiesz, można robić, kminić, no ale jednak jeżeli coś robisz połowę życia albo więcej, połowę życia, to ciężko potem z tego zrezygnować jest, wiesz, i mało jest tak naprawdę sportowców, którzy wiedzą, kiedy z tej sceny zejść, tak? Jedyny może Chabib, który zszedł w prime, ale zobacz, Fiodor e, Emelianenko nie odszedł, odchodził, wracał, odchodził, wracał, bo się nie da. Uważam, że Fiodor nie musiałby walczyć, tak, bo już jest zarobiony, a jednak gdzieś tam ma lata i wraca, nie?
A co żona ci mówi na to wszystko? Bo no, ja rozumiem, że ona może rozumieć tę twoją miłość do, do M M A, ale może też już ma dosyć e, stresu związanego z twoimi walkami.
Znaczy, wiesz co, ja nie wiem, czy ona się tak stresuje moimi walkami, bo jest tak naprawdę ze mną od początku, a mojej takiej, nazwijmy to, większej kariery, bo jesteśmy ze sobą od dwa tysiące piątego roku, gdzie zacząłem startować w dwa tysiące drugim, więc potem jak już walczyłem nawet jeszcze amatorsko, potem zawodowo, ona jest ze mną od początku, więc ona już też do tego tak przywykła, wiesz, więc wiadomo, że się stresuje, bo jestem starszy, gdzieś tam wie o moich jakichś problemach, tych kontuzjach i tak dalej, więc Ale no cóż, no jakoś tak, wiesz, jak w tym żyjesz, wiesz, no to aż tego tak nie dostrzegasz, jak ludzie na pewno dostrzegają to z boku, nie?
No dobra, Daniel, my trzymamy kciuki oczywiście za tę walkę z um, Pesztą, która, która przed tobą. Niech to będzie dobry obóz przygotowawczy, żadnych kontuzji, jakichś większych mikrokontuzji ci oczywiście życzymy, żeby, żeby cię to ominęło. Czekamy na walkę e, i czekamy na, na wielkie czyny jeszcze w wykonaniu Daniela Omielańczuka, tak po prostu.
Ja też czekam, dzięki za wywiad.
Dzięki serdeczne.